Kochani, jesteśmy już w siodlarni. Sobie zobaczcie tutaj. O. Będę jeździła dzisiaj albo w tym czapraku, proszę niebieskim, mam do tego komplet, albo w tym trochę jest wyblakły, ale będzie przynajmniej bardziej pasował. Jest kot Tomasz. Tomasz, przywitaj się! A nie lubi być kamerowany, co nie, Tomasz? Tam pokażę wam wszystko. Tam stoi Faramir z Darkiem. A tam sobie leży Gizela z Roską. Sobie odpoczywają. Tutaj mamy ujeżdżalnię. Nie wiem, czy będę dzisiaj jeździć na ujeżdżalni. Ale się jeszcze zobaczy. Dobrze, to ja wam coś jeszcze nagram, jak będziemy podchodzić i weźmiemy je. No, jak słodko sobie leży, szkoda, że tego nie widzicie bardziej. O, spróbuję. O, tylko tak się udało. Ale piękne są. No dobra. To ja lecę się przebierać. Papa. Hej, właśnie jesteśmy w stajni. I nie byłam nie było mnie dzisiaj w szkole. Eee, wiem, waga robisz ze mnie. Szaleję normalnie. I to jest pierwszy filmik, bo e, tamte, które przed chwilą nagrałam, nie słychać było u mnie głosu, bo zasłaniałam palcami. I to jest Faramir, poznacie Faramira? Pokaż się, z Gretku? Z Gretku? No to jest Faramir. Tam Daruś jest w derce. A tam leży sobie Gizelka i ten kucyś, na którym będę jeździć, Rosa. No i właśnie idziemy do nich, także zaraz sobie wyczyścimy obydwie i coś porobimy. I przyjedzie też Agata, także nie będziemy się nudzić. Pojedziemy najprawdopodobniej w teren, bo tu macie ujeżdżalnię, zobaczcie. I prawie nie ma jak nic porobić. No co, Faramir? Co, Faramir? No, także ja kończę. I widzimy się przy czyszczeniu oto tej panny. Daruś, zasłaniasz. No i siedzimy sobie na dziubasku, przepraszam was. O. Siedzimy sobie i spróbujemy, spróbuję przynajmniej nagrać to, żeby wstała. Także, albo już nagram, jak ona wstanie, dla bezpieczeństwa. No. To spróbuję nagrać, jak wstanie. To papa. Jesteśmy już w boksie Rosy. Od razu mówię, że Rosik to nie jest mój koń. Że po prostu przyjeżdżam czasami dla niej i na jazdy.
Więc instruktora. I proszę zobaczyć, jak ona pięknie się wytarzała. Po prostu kocham cię, Rosa. I tu mamy szczotki. Ja już sobie te wybrałam. Jedną z twardym włosiem, tęczowym, drugie zgrzebło. No. I bierzemy szczotkę, czyścimy wzdłuż sierści konia. Aż tak, dopóki zaklejki wszystkie nie zejdą, bo koń się musiał wytarzać. No to czekajcie, aż ja ją wyczyszczę i e, wyślę wam zdjęcia do porównania. Także będzie ok. Trzymajcie łapki w górę. I widzimy się za niedługo. <laughs> Rosik, pokaż się. Cześć kochani, właśnie jestem w terenie na Rosie. I jesteśmy na oklepik, poszłam ją rozstępować przed siebie, przed świat. Proszę, tam idziemy prosto przed siebie. Tam z tyłu mamy stajnię. Już jej nie widzicie pewnie. Ale Rosik się denerwuje, bo chce już do stajni. Nie wiem, czy ona kiedykolwiek tędy jeździła, także muszę uważać. No, później pójdziemy po siodełko i e, pojedziemy do lasu. Tam jest las. Pewnie go teraz nie widzicie. No, a tu są ogólnie domy i w ogóle. Tak, Rosik szczęśliwy jest. No i ja. <laughs> Tak, miałam, mam różowy bacik. Proszę bardzo, zobaczcie. Różową blu... <laughs> Co gadam, różowy, niebieski bacik. Niebieską bluzę i niebieskie bryczki. Uhu. <laughs> No. Rosa. Dalej. I właśnie idziemy. Pewnie zaraz będziemy zawracać, bo już jest pewnie koniec drogi. I jedziemy po siodełko. Tak będziemy wracać, to wam jeszcze coś nagram. To zobaczcie sobie Rosika. Rosik. <laughs> Bajo! Okej, miśki. Roska już jest w postępie, w postępokusie. Nakładamy zaraz jej siodełko. I będziemy sobie... Pojedziemy w teren, poskaczemy sobie w terenie. No i będzie ok. Później jeszcze wsiądę na jeżdżelni na kordeo. Nie, nie. A się nie, nie słuchałam, możecie zobaczyć tam w tych wcześniejszych filmikach, że chciała skręcać i w ogóle. Także z tym jest problem. <laughs> No. I dobra, i ja idę ją przebierać, bo nie ma co tracić czasu. Pa, pa.
<laughs> Wszystko gotowa jest. O, przepraszam, tutaj masz ten, widzę. Odepnę ci to już. Albo zaraz. <laughs> Roska gotowa. Proszę, tutaj ten niebieski czepraczek. W sumie w przysiodle wydaje się bardziej niebieski, nie taki wyblakły. Chociaż z tej strony jest właśnie bardziej taki wyblakły. Jest on z Kids and Ponies. Już ma taką gumową jakby naklejkę. Już Rosik, już jedziemy. A ja jestem ubrana tak jak wtedy, tylko że jeszcze wezmę kurtkę, bo wtedy mi było zimno. No. I idziemy. Rosik, chcesz już iść? Chcesz już iść? Nie, nie. No. No to do zobaczenia w terenie. A i nie wiem, czy będę dużo nagrywać w terenie u niej, bo tak jak zauważyliście, ona się strasznie wierci, nie lubi stać w miejscu, a ja po prostu muszę, wiecie, coś poklikać w telefonie i w ogóle, także nie wiem jeszcze, jak to będzie. Ale jak ktoś będzie przychodził, to poproszę, żeby mnie nagrał, także na pewno przynajmniej jeden filmik będzie. No. I już idziemy. <laughs> Heja kochani, już jesteśmy w terenie. Dalej. I ten, i jedziemy sobie. Tak, już jesteśmy w siodle, możecie sobie zobaczyć. I jedziemy taką ścieżką, to jest Rosik. Wszystko pięknie, tam jest stajnia, tu dom Julki. Go zapraszam, stajnia w Skowronkach, można sobie przyjść, pojeździć na koniu, ona jest bardzo fajna. Tylko mówię, ona jest po prostu z fajnym charakterkiem, można tak powiedzieć. No. I mam nadzieję, że ona mi się tu nie spłoszy, bo trzymam ją jedną ręką wodzami. Proszę zobaczyć western, a wy western. No. I nasz komplecik. Proszę, piękna bluza niebieska. Mm-mm. Niebieskie bryczki. I niebieski czapraczek. Uhu. No i niebieski bacik oczywiście. Kto by mógł zapomnieć o baciku. No to nie wiem. My będziemy jeszcze pewnie... Nie wiem, czy na pola będziemy iść, czy tak ogólnie... E, dalej. E, czy będziemy ogólnie sobie jeździć po lasku, ale no. Na pewno coś będziemy kreatywnego robić. Tak jak mówiłam, Agata już nie może przyjechać, bo e, nie chciało jej się len jeden. I no. I chyba kończę. Także zaraz coś jeszcze wam nagram, jak będziemy jechać sobie. No i Rosik, pożegnaj się. Ja też się już z wami żegnam. Pa, pa.
Hej kochani, właśnie jesteśmy po galopie. Rosik dyszy trochę, ale parskała i w ogóle także jest niuniu szczęśliwa. Tam macie pola, zobaczcie jakie piękne pola. Jest takie ładne drzewo, widzicie? No, to właśnie tam sobie galopczyłyśmy, ale jest taka Rosa. Dziwne podłoże, powiem wam, bo zapada się. Zapada się, także jest trochę takie no. Właśnie słyszycie jak parska sobie. I no, i jest tak w miarę jeszcze okej, nie jest jeszcze ciemno i w ogóle, także jest okej. Nie wiem, czy dałabym radę wam nagrać z galopu, z grzbietu, bo jak na razie to nikogo nie spotkałam, żeby mi ktoś nagrał, ale jakby coś, to, to popytam się i w ogóle, ale naprawdę nic nie obiecuję. Właśnie idziemy tam. Rosa! Ona mi wpycha w gałęzie w ogóle, także mi kuczyś. I jesteśmy sobie... Proszę bardzo, zobaczcie, jakie ładne pola. Aż się by galopowało. Mm. Idziemy sobie tam zobaczyć, czy tam jest przejście może. Bo jak jest, to bym się bardzo ucieszyła. I by było fajnie. Ale jak nie ma, no to cóż, trzeba to jakoś przeżyć. Nie ma. Także może pójdziemy naokoło? Czy nie? Nie, spróbujemy pójść naokoło. Także zobaczymy, co z tego jeszcze wyjdzie i do zobaczenia. Hej, koniu mnie. Właśnie przeszliśmy przez stajnię Gros, tam możecie ją zobaczyć. Jesteśmy właśnie tam, tak? Nie idziemy do Grosu, idziemy tam. Tak. Poczekajcie, muszę poprawić wodzę. O, i idę, i idziemy. Tam jest autostrada, to najpewniej będę musiała zrobić tak, że pojadę tędy. W ogóle pierwszy raz tu jestem, znaczy drugi, bo jeździłam tu wcześniej z moją koleżanką. Pojadę tędy i, i zawrócę później. Bo nie wiem, czy będę przejeżdżać, czy nie. Ale może zobaczę, zobaczę stajnię Arizonę i w ogóle. Ale nie, czekajcie, w sumie ludzie. Um, hmm, zastanawiam się, czy jechać. Tak, Rosa mi to odradza i chyba właśnie też tak postąpimy. Bo w sumie boję się pierwszy raz tak sama tam jechać, sama. Bo tak to już byłam tam z koleżanką, która właśnie też tutaj trzyma konia. I no, i nie miałam jak. Dalej. No.
Co kurwa robisz? No, widzieliście właśnie przykład ludzkiej głupoty. Tam, tam kurwa jedzie. Przepraszam, że ja tak przeklinam, ale się strasznie denerwuję, bo po prostu nie mogę, potrąciłby konia. Ja cię... No, aż mam ochotę do niego tam podgalopować. Boże, co za debil. Tak, bo a, przykryłam właśnie mikrofon, także nie słyszeliście tego, ale ten... Ale gościu podjechał speedem normalnie, takim strasznym i e, prawie, prawie mi konia potrącił. Debil. Jeden. No ja mam ochotę po prostu do niego tam podejść. Masakra. Rosa też się przestraszyła, bo zaczęła machać kopytami i w ogóle. Tak jak mówiłam, nie jedziemy raczej do Arizony, bo boję się tam pierwszy raz po prostu jechać. I wiecie, jak to bywa za pierwszym <laughs> razem. Może to trochę głupio brzmi, ale może podjedziemy do Grossa, może nas nie wywalą stamtąd. Zobaczymy. Tam macie takiego fajnego pieska. Cicho! Boże, jak ja nienawidzę psów tych takich małych. Cicho! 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 Co za psiaki wredne. No i taki mamy tutaj krajobraz. Właśnie sobie stamtąd wyjechaliśmy. I no powiem wam, że jak na pierwszy taki samodzielny teren, bo miałam jeszcze inne, ale no, o tutaj możecie ponownie zobaczyć Grossa. Nie wiem, czy coś jedzie? Nie wiem, nie słyszę. Zastanawiam się, czy tam podjechać. Czy miała przypał, czy nie? Dobra, innym razem, może faktycznie innym razem pojadę do Arizony i do Grossa, bo są dwie stajnie. Jedna jest właśnie tam za przejściem, ale boję się o Roskę, jak tam sama, wiecie, będę tak jeździć. Sobie właśnie teraz wstępujemy, później jeszcze pogalopujemy i w ogóle, także będzie ok. Ale się wkurzyłam przez tego faceta, masakra. Masakra po prostu. No dobra, to ja kończę. Nagram wam coś jeszcze. No i tyle. Pojechać galopem, także trzymajcie kciuki, żebym się nie wywaliła. Poprawię sobie wodzę i jedziemy. Kus teraz jest. Jak będzie miejsce oczywiście, to zagalopuję sobie, żeby nie było. I teraz będzie z górki. To jeszcze nie. Dobra. O Boże! Hop. O Boże!
O Boże! Boże! <laughs> Okej. Do kusa. To było coś. Wow. Wybaczcie, teraz sobie przekręcę kamerkę. A, a, a. O, super, gałąź nas czeka. No gdzie jedziesz, gdzie jedziesz? Poczekajcie. Nie wiem, jak ja tędy przyjadę. O Boże. Dobra, jedziemy. <laughs> Hop. O Boże. Rosik, jak się czujesz? Dobra, do kusa. Muszę przejść, gdzie jestem. E, e, gdzie ja powinnam iść teraz? Czekaj, wejdziemy sobie tutaj. Dobra, ja kończę, muszę przejść, gdzie jestem. I później... O, dobra, już chyba wiem. I później się widzimy znowu, bo muszę ją przekłusować teraz. To do zobaczenia. Dobra, jestem już właśnie na e, prawie przy końcowej drodze. Także zaraz wracamy. Czekaj, przestawię sobie kamerkę, żebyście lepiej mnie słyszeli i widzieli. O, teraz będzie tak lepiej. No i sobie już wstępujemy, właśnie jeszcze podgalopowaliśmy trochę, ale ogólnie e, ta droga, przez którą wracałam, co mówiłam wam, że się zapada ziemia, to była pszenica zasiana. I później jak chciałam wró- wrócić tamtędy, to gościu mnie e, nakrzyczał, no powiedział mi po prostu, żebym tędy nie jeździła, bo tam jest zasiane i w ogóle, że on sobie tego nie życzy. No to dobra, ja wróciłam. I właśnie widzieliście tą ścieżkę. Pierwszy raz tą ścieżką jechałam, była taka super. Także jestem zadowolona z dzisiejszego trenia, e, terenu. Rosik też już jest występowany.
Tak. Więc to pójdziemy sobie, poćwiczymy trochę, yy, nie wiem, czy to można nazwać naturalem, no ale wsiądziemy sobie na oklepik, może coś poskaczemy. O, ustawię jej szereg, później z Gizą, Gizą wyczyszczę, pójdę na spacer z nią, także będzie ok. I właśnie wracam sobie do stajni, to jest ta droga, tam jest już stajnia za tymi domami, także do zobaczenia zaraz. <laughs> W ogóle długi będzie strasznie ten, ten daily vlog, także musicie sobie jeszcze, możecie, możecie sobie zatrzymać teraz e, filmik i zrobić coś dobrego do picia albo do jedzenia, także e, ja zaraz wracam i się żegnam. No, to tak jak mówiłam, jestem niemiłosiernie zmęczona i ten, i nie wiem, czy wam coś będę się po prostu nagrywać, bo mam też słabą baterię dziewięć procent i nie wiem, czy tata po mnie przyjedzie, także, także nie bardzo. Najwyżej wam coś w domu nagram i powiem moje wrażenia i w ogóle. Także ja już się jak na razie z wami żegnam i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa! Hej kochani, właśnie... O, zdyszałam się. <laughs> Właśnie jesteśmy na placu, na ujeżdżalni i sobie wstępujemy na oklep. Zdjęłam siodło, bo najpierw ją wylążowałam e, i skakałyśmy tam to oto, nie, nie koperty, tylko ostrość, tylko oto coś. No i skakałyśmy, później były drążki. No i to, to wszystko robiłam w tym, w galopie. I ten, i e, znaczy w kłusie na lonży. E, później e, wsiadłam na siodło. Wsiadłam w siodło i poszłyśmy się wozić właśnie na, na to coś, co się nazywa przeszkodą. W ogóle plącze mi się taki język niemiłosiernie. Dalej. I no, i jest ogólnie ok. Jesteśmy obydwie zmęczone, także myślę, że to jest plus wielki. Poza tym ona nie chodziła chyba przez... Nie, od poniedziałku do piątku, czyli do dzisiaj. Dzisiaj jest piątek. Nie. Także jutro pewnie będzie chodziła, bo pod takim stasiem szkółkowym, bo ona jest na weekendzie w szkółce, a tak na tygodniu jest moja. Mogę sobie do niej przyjść. No i ogólnie jest ok. Także zobaczcie sobie też tam widoki. Ładne są, piękne. O, takie krosik. <laughs> Dobra, ja kończę. Nie wiem, czy będę już wam coś jeszcze nagrywać, bo naprawdę jestem taka zmęczona, że masakra, co tu się dzieje.
Co się dzieje? Koniec, wsiadłam na sam uwiąz, na... Tak sobie zrobiłam z, z niego niby kordel i patrzę, ona się ładnie słucha. Właśnie teraz sobie ja obiadek w sumie, bo kolacja dopiero będzie później. No. Sorki, że mi się tak trzęsie ręka, ale właśnie dopiero zsiadłam. No i idę właśnie coś z Gizą teraz porobić, ale nie mogę wam teraz tego nagrać, bo mam słabą baterię, tak jak mówiłam. Także dopiero się spotkamy teraz w domu. Albo po drodze, jak będę już wracała. To pa pa!